Siemasz, przesyłam ten film odnośnie przestrogi. Zobaczcie. Poczekajcie, żeby nie było, wyłączę. Zobaczcie. Na uziemieniu nie mamy w ogóle zwarcia. To się zacznie dziać. Mam tu ten przedłużacz. Listwa antyprzepięciowa rzekomo. Oczywiście jeszcze raz, zanim podłączę, pokażę Wam. Uziemienie, nie mamy żadnego zwarcia. Podłączam listwę i patrzcie się teraz, magia kina. Nie mamy zwarcia, w ogóle nic nie mamy, nic się nie dzieje. Ale patrzcie, co się stanie. Wyłączę, włączę na nowo i jest zwarcie. Wytłumaczcie mi, jak to jest możliwe, że to się dzieje. Zmieniam orientację.